W tym miejscu zginął Maciej Mindak. Lokalne media już wcześniej ostrzegały. Maciej Mindak, znany agent nieruchomości i osobowość telewizyjna, zmarł nagle w wieku zaledwie trzydzieści osiem lat. Do tragedii doszło dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a informację o jego śmierci przekazano za pośrednictwem mediów społecznościowych. Okoliczności wypadku, w którym zginął, są wstrząsające. Mindak zginął w miejscu, w którym często dochodziło do kolizji i wypadków z udziałem jednośladów. Lokalne media ostrzegały, to newralgiczny punkt w miejskim układzie drogowym. O śmierci Macieja Mindaka poinformowano w oficjalnym oświadczeniu opublikowanym czwartego sierpnia w mediach społecznościowych. Z ogromnym smutkiem informujemy, że odszedł Maciej Mindak, ukochany syn, brat, tata, przyjaciel, wulkan pozytywnej energii. Człowiek o wielkim sercu i umyśle. Pozostawił po sobie nieopisaną pustkę i tęsknotę, napisali bliscy zmarłego w poruszającym wpisie. Maciej Mindak już we wrześniu miał obchodzić swoje trzydzieści dziewięć urodziny. Niestety, jego życie zostało nagle przerwane. Faktowi udało się ustalić, że mężczyzna zmarł w wyniku tragicznego wypadku motocyklowego, do którego doszło w Wołominie. Tragiczny wypadek na skrzyżowaniu. Lokalne media apelowały o ostrożność. Z informacji, które Faktowi udało się uzyskać w dwóch niezależnych źródłach, wynika, że do wypadku doszło w nocy z dwudziestego drugiego na dwudziestego trzeciego lipca na skrzyżowaniu ulic Legionów i Lipińskiej w Wołominie. Według wstępnych ustaleń policji kierujący motocyklem marki Suzuki nie ustąpił pierwszeństwa samochodowi osobowemu marki B M W. W wyniku zderzenia Maciej Mindak doznał poważnych obrażeń. Na miejsce natychmiast wezwano służby ratunkowe, a poszkodowany został przetransportowany do szpitala. Niestety, mimo wysiłków lekarzy, jego życia nie udało się uratować. Jak potwierdziła policja, kierowca B M W był trzeźwy. Funkcjonariusze apelowali do wszystkich uczestników ruchu drogowego o zachowanie szczególnej ostrożności. Lokalne media podkreślały, zwłaszcza na skrzyżowaniach, które są miejscami szczególnie narażonymi na kolizje z udziałem jednośladów.
Skrzyżowanie ulic Legionów i Lipińskiej jest newralgicznym punktem w miejskim układzie drogowym, z intensywnym ruchem, zarówno w ciągu dnia, jak i późnym wieczorem. Policja apeluje do wszystkich uczestników ruchu drogowego o zachowanie szczególnej ostrożności, zwłaszcza przy przejazdach przez skrzyżowania i skrętach. Czytamy na stronie Życie Powiatu na Mazowszu. Pogrzeb Macieja Mindaka. Rodzina poinformowała, że uroczystości pogrzebowe odbędą się w piątek, ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzinie czternastej trzydzieści na cmentarzu komunalnym południowym w Antoninowie. Pożegnanie i pogrzeb Macieja odbędą się ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego o godzinie czternastej trzydzieści na cmentarzu komunalnym południowym. Adres: Antoninów czterdzieści, sala ceremonialna, poinformowano w pożegnalnym wpisie. Maciej Mindak był nie tylko znanym agentem nieruchomości i osobowością telewizyjną, ale także człowiekiem pełnym energii i pasji. Jego nagła śmierć pozostawiła ogromną pustkę w sercach rodziny, przyjaciół oraz wszystkich, którzy mieli okazję go poznać.